Mogę powiedzieć jako dziekan Wydziału Lekarskiego w Poznaniu, że e-learning wkracza nie tylko do Państwa domów, ale również do szkół wyższych. Możliwość jednoczasowego nauczania wielu ludzi w ich miejscach zamieszkania, przy ich własnych komputerach i interaktywnego kontaktu, to możliwość zadawania pytań, to możliwość ściągnięcia w cudzysłowie do Państwa domów najlepszych specjalistów z danych dziedzin. To jest to, na co liczę w przyszłości.
Serdecznie witam Państwa, którzy są w naszym warszawskim studiu na Stadionie Narodowym. Witam serdecznie lekarzy praktyków, którzy są w czterech naszych lokalnych studiach: w Nysie, w Zamościu, w Mrągowie oraz w Bielsku-Białej. Szczególnie zaś witam tych z Państwa, którzy zdecydowali się dołączyć do nas na platformie Facebook oraz MedVideo.
Pokolenie wyrosło na Facebooku i to środowisko jest stosunkowo łatwe do aktywowania. Tak samo jest z lekarzami. W tej chwili coraz większa grupa lekarzy przechodzi na Facebook, a użytkowników w Polsce jest ponad dwadzieścia milionów. Facebook stał się, zastąpił de facto telewizję, jeżeli chodzi o news, rozrywkę i szereg informacji. Dlaczego w sumie nie mógłby być również miejscem, gdzie osoby zainteresowane mogą dostać rzetelną edukację?